Przypatrzmy się teraz pierwiastkom będących w tej samej grupie. Porównajmy pierwiastki będące w tej samej grupie. No, weźmy sobie pierwiastki grupy drugiej: beryl, magnez i wapń. Czym się różnią, a co mają wspólnego? Popatrzmy na model. Widzimy, że beryl ma dwie powłoki, magnez ma trzy powłoki, a wapń powłok ma cztery, co widać przy konfiguracji elektronowej powłokowej. Natomiast co mają wspólnego? Proszę zobaczyć. Wszystkie pierwiastki będące w grupie drugiej mają tą samą liczbę elektronów walencyjnych, czyli będąc w grupie drugiej mają dwa elektrony walencyjne, czyli będące w tym na zewnętrznej powłoce. Jest to cecha charakterystyczna pierwiastków będącej w tej samej grupie. Co jeszcze ciekawego można zobaczyć? Proszę zobaczyć, promień atomowy rośnie, czyli są coraz większe pierwiastki, czyli im dalej w grupie, im bardziej w dół w układzie okresowym, tym promień atomowy rośnie, co jest logiczne, skoro przybywa powłok, no to i rozmiar atomu rośnie. Ale proszę zobaczyć, z elektroujemnością, czyli zdolnością atomu do przyciągania elektronów jest zupełnie odwrotnie. Elektroujemność maleje. Dlaczego? Dlatego, że ten elektron na ostatniej powłoce jest coraz słabiej trzymany przez dodatnio naładowane jądro. Popatrzmy jeszcze na grupę 16. Grupa 16, tlen, siarka, selen. Co wspólnego znajdziemy, czym się różnią? Popatrzmy na model atomu. Również ma tlen dwie powłoki, siarka trzy powłoki, selen cztery powłoki, czyli proszę zobaczyć, że ilość powłok rośnie systematycznie. A co wspólnego mają? Proszę zobaczyć, 6 elektronów walencyjnych, czyli grupa 16 ma 6 elektronów walencyjnych. Czyli rozciągając to na dalsze grupy, możemy przypuszczać, że w grupie 15 będzie 5 elektronów walencyjnych, w grupie 14 4 elektrony walencyjne, w grupie 13 3 elektrony walencyjne, w grupie pierwszej 1 elektron walencyjny, Czyli kończąc rozumowanie, pierwiastki grupy 17 mają 7 elektronów walencyjnych, a pierwiastki grupy 18 mają tych elektronów walencyjnych 8. Podsumowując, grupa zawiera pierwiastki o tej samej liczbie elektronów walencyjnych oraz numer grupy informuje o liczbie elektronów walencyjnych. Zgodnie z powyższym schematem. Myślę, że teraz wiadomo, co łączy pierwiastki będące w tej samej grupie układu okresowego. No i warto jeszcze na koniec zauważyć, że promień atomowy również rośnie w grupie szóstej, tak jak było to w grupie drugiej, i również elektroujemność maleje. Tu jest błąd zrobiony, tu powinno być 2,4. Porównajmy teraz pierwiastki będące w okresie drugim, czyli lit, beryl, bor i węgiel. To, co teraz zauważymy, dotyczy wszystkich okresów. I teraz proszę zobaczyć model litu. Mamy dwie powłoki, dwie powłoki, dwie powłoki, dwie powłoki. Czyli pierwiastki będące w tym samym okresie mają tę samą liczbę powłok. W tym samym okresie mają tę samą liczbę powłok. Co jest bardzo ważne w tym momencie, proszę zobaczyć, że numer okresu odpowiada liczbie powłok. Numer okresu odpowiada liczbie powłok. Czyli pierwiastki okresu piątego mają 5 powłok, czwartego 4, trzeciego 3. Co jeszcze ciekawego można wyczytać z tego porównania? Proszę zobaczyć, że mają tyle samo powłok, ale elektronów logicznie przybywa coraz więcej. Czyli tu mamy jeden elektron walencyjny, tu mamy 2, tu mamy 3, tu mamy 4 elektrony walencyjne. Co z promieniem atomowym?
Mimo że przybywa elektronów, to proszę zobaczyć, że promień atomowy jednak maleje, bo nie przybywa powłok, przybywa elektronów na zewnętrznej powłoce. W wyniku oddziaływania dodatnio naładowanego jądra z elektronami na powłokach, których jest coraz więcej, zwiększa się oddziaływanie między dodatnio naładowanym jądrem a ujemnymi elektronkami i można powiedzieć, atom się zacieśnia, czyli robi się coraz mniejszy. A jak robi się coraz mniejszy, to elektrony walencyjne są coraz bardziej trzymane. Czyli proszę zobaczyć, że elektroujemność, zdolność atomu do przyciągania elektronów rośnie w okresie, w przeciwieństwie do promienia atomowego. I to jest bardzo ważna rzecz, którą należy dostrzec w układzie okresowym. I te zależności powtarzają się we wszystkich okresach, w drugim, trzecim, czwartym i tak dalej. Mamy tutaj schemat układu okresowego w różnych kolorkach, ponieważ pierwiastki, zapełniając kolejne powłoki, podpowłoki, robią to według pewnego systemu. Okazuje się, że pierwiastki będące w pierwszej i w drugiej grupie układu okresowego zapełniają elektrony na podpowłoce S plus jeszcze hel na podpowłoce 1s2, ten drugi elektron. Potem pierwiastki od grupy 13 aż do grupy 18 zapełniają podpowłokę P, czyli należą do bloku P, czyli ten będą P1, P2, P3, P4 i tak dalej, i tak dalej. Środkowe, tak zwane grupy poboczne, należą do bloku D, gdyż zapełniają podpowłokę D, natomiast tak zwane lantanowce i aktynowce zapełniają podpowłokę F, należą do bloku F. Ten schemacik na pewno może być przydatny przy pisaniu konfiguracji elektronowej, czy S, czy P, czy D, czy F. Zawsze można się posłużyć tym schemacikiem. Na pewno będzie łatwiej, ale też mamy tu piękną zależność między budową atomu a położeniem pierwiastka w układzie okresowym. To jest kolejny dowód na to, że układ okresowy jest zbudowany z głębokim sensem.
I na koniec proponuję takie ćwiczenie podsumowujące. Napisz konfigurację elektronową podpowłokową i powłokową. Następnie w tych konfiguracjach zaznacz elektrony walencyjne, wskaż blok SPDF, do którego należą. No i warto byłoby sprawdzić, czy wiem, jaki jest numer grupy i numer okresu. Weźmy sobie to dla atomu siarki. Siarka, liczba atomowa 16, okres trzeci, więc 3 powłoki, K2, L8 i zostało M6, bo jest 16 grupa, zgadza się, jest 6 elektronów walencyjnych. Podpowłokowo to będzie następująco: 1s2, 2s2, 2p6. Skończyliśmy drugą powłokę, trzecia powłoka M, 3s2 i 3p4. Zaznaczamy elektrony walencyjne, to są te na ostatniej powłoce, to jest elektrony walencyjne, ale blok jest blokiem P, ponieważ ostatnie elektrony są umieszczone na podpowłoce P. I teraz jeszcze numer grupy, numer okresu. Skoro są trzy powłoki, to okres trzeci. Skoro jest 6 elektronów walencyjnych, to grupa 16. O. I jeszcze może jeden przykład. Weźmy sobie atom wapnia o liczbie atomowej 20. Mamy 20 elektronów do rozmieszczenia. K2, L8, M8 i N2. No i teraz podpowłokową wersją 1s2, 2s2, 2p6. Mamy drugą powłokę rozpisaną. Przechodzimy do trzeciej. 3s2, 3p6 i na powłoce czwartej mamy tylko dwa elektrony, 4s2. I teraz te elektrony są elektronami walencyjnymi, bo są na zewnętrznej powłoce, ale od razu również mówią, że jest to blok S, bo to są ostatnie elektrony. Okres Czwarty, bo są cztery powłoki, grupa druga, bo dwa elektrony walencyjne. Myślę, że to się robi proste. Spróbujcie teraz na te pytania odpowiedzieć samodzielnie. Dla węgla o liczbie atomowej 16, dla sodu o liczbie atomowej 11 i dla argonu o liczbie atomowej 18. Proszę spróbować samodzielnie. Za chwilę pojawią się rozwiązania. Włącz pauzę i się spróbuj. I podaję rozwiązanie. Tu mamy wersję powłokową, tu mamy wersję podpowłokową, zaznaczone elektrony walencyjne i blok P. Oczywiście grupa 14 i okres drugi i to są dane dotyczące węgla. W przypadku sodu proszę zobaczyć, że elektrony walencyjne są na podpowłoce S i blok S, bo to grupa pierwsza. I w przypadku argonu mamy 8 elektronów walencyjnych, ale ostatnie są na P, więc należą do bloku P. Grupa 18, okres trzeci. Myślę, że teraz dacie radę na kartkówce i sprawdzianie samodzielnie.